Ja bardzo cieszę się, że, że, że prezentujemy tą płytę. Płytę o tyle wyjątkową, że płytę, która powstała na kanwie nagrań, które zostały zapisane podczas trasy koncertowej projektu C H O P w Chinach. Tutaj oczywiście animatorem tego projektu i twórcą był, jest Grzegorz Bojanek. Grzegorz Bojanek zresztą przekazał tutaj DigitalSimplyWorld te nagrania i o ile mi wiadomo od samego twórcy, miał powstać jeden utwór. No, znając oczywiście DigitalSimplyWorld, można było się spodziewać, że jeden utwór to za mało. Cała płyta jest dobrze. I tak się właśnie dzieje. To jest o tyle wyjątkowy twórca, że po prostu tworzenie muzyki przez niego jest jak, jest jak sen, jak jedzenie, jest rzeczą wręcz nieodzowną do życia. Jest czymś, bez czego po prostu nie potrafi żyć. Muzyka jest nim samym. Jest, jest, jest tą chwilą, którą w danym momencie czuje. To jest, to jest bardzo osobiste i zarazem bardzo subtelne, bardzo, bardzo ważne. Nie jest to muzyka tworzona jako tak zwana sztuka dla sztuki. To jest takie pojęcie, które było niegdyś kilkadziesiąt lat temu dosyć modne i które czasami można by przypisać niektórym twórcom, nawet i dzisiaj. Natomiast tu jest tworzenie muzyki z głębi serca, z głębi tego, co, co się czuje w danej chwili. I to słychać, to czuć. Nie wiem, Jurku, czy ty słuchałeś tą płytę wcześniej, przed, przed audycją.
Tak, przesłuchałem. No, całe szczęście, że, że te płyty są dostępne za darmo i tutaj polecam każdemu Jamendo ściągać, słuchać, bo to jest czego naprawdę. To, co wszystko, co powiedziałeś, jest prawdą. Jest w tej muzyce przede wszystkim emocja i tutaj słychać ją bardzo wyraźnie. Robi coś, co się nazywa, tak jak powiedziałeś, potrzeba, prawda? Z potrzeby, a nie, a nie dla pieniędzy. Tutaj nie ma mowy o żadnych pieniądzach i, i to, to, to się słyszy, że nie ma tu żadnego zamierzenia komercyjnego. Natomiast yy, to jest twórca, który, którego można nazwać mistrzem konceptualnego ambientu, prawda? On potrafi znaleźć temat i potrafi ten temat zilustrować w sobie w wiadomy sposób. Natomiast co jest nie, niezwykłe i, i, i co jest warte podkreślenia, to jest niesamowite wyczucie czasu. Ja myślę, że on się troszkę męczył tutaj, bo on lubi nagrywać duże, długie utwory, lubi się wysycać, prawda, aż się męczy. A te utwory są troszeczkę tak jakby poszatkowane No ale to i tak niczemu nie przeszkadza. Po prostu jest to znakomity album.
Znakomity album, któremu tytuł zresztą nadał Grzegorz Bojanek i tytuły utworów również zostały nadane przez Grzegorza Bojanka. Okładkę również, również stworzył, zaproponował Grzegorz Bojanek. I tak jak Jurek wspominał, tak ta płyta, jak i wszystkie pozostałe są dostępne na Jamendo. Wobec tego zapraszam, zachęcam do odwiedzenia strony Digital Simply World, do odwiedzenia Jamendo, do, do zapoznania się z twórczością właśnie tego polskiego artysty elektronicznego, człowieka o głębokim sercu i człowieka o, o niezwykłej wrażliwości. Jest wielu, jest wielu twórców, ale niewielu jest takich, którym można by przypisać te cechy. Tą taką niezwykłą wrażliwość i ta umiejętność łączenia różnych elementów w całość. Myślę, myślę, że to jest bardzo ważne. Zresztą ja śledzę rozwój Digital Simply World praktycznie, praktycznie od początku i tutaj widać, widać niesamowity postęp, bo, no bo jednak człowiek tworząc oczywiście rozwija się i tutaj ten postęp widać naprawdę fantastycznie. Dlatego tym bardziej zachęcam, aby odwiedzić Jamendo. Tam można wszystkie najważniejsze albumy Digital Simply World po prostu pobrać za darmo i posłuchać. Jest to pełen legal z licencją. Kto tego nie wie, zachęcam do odwiedzenia właśnie tej strony. I tutaj oczywiście jeszcze sięgnę do twojego blogu, Jurek, z zapytaniem o kilka ciekawych nowości, które zostały tam zamieszczone, a które po prostu warto przeczytać i się z tym zapoznać.
Mm. No to znaczy w tym tygodniu jest dosyć skromnie, natomiast jest jedno odkrycie dzięki mojemu znakomitemu, znakomitemu koledze Mariuszowi, który,
Oczywiście pozdrawiamy Mariusza, ja go serdecznie pozdrawiam również.
no, który, który, który potrafi wyłowić niezwykłe, niezwykłe rzeczy. Par Lind, taki muzyk szwedzki, który właśnie w tym okresie, o którym mówiliśmy, mocno się zniechęcił do muzyki, dlatego że była to dla niego muzyka zbyt łatwa, zbyt płytka. Powrócił w latach dziewięćdziesiątych z kilkoma płytami symfonicznego rocka. Ja natomiast z ciekawości przesłuchałem najnowszą płytę Par Lind Project i jest to, proszę Państwa, fantastyczna sprawa. Jest to jedna z najlepszych płyt, jakie słyszałem w ogóle ostatnio, ale w kategorii y, troszeczkę innej, symfonicznego rocka w stylu Emerson, Lake and Palmer, prawda, czy King Crimson, bardziej symfonicznie. Znakomita płyta, naprawdę słucha się to z dużą przyjemnością. Jeśli ktoś nie zna tego stylu, to polecam. Jeżeli ktoś y, pamięta te zespoły, też polecam, bo to znakomita sprawa jest. Jest oczywiście tu z nowości kilka rzeczy, Monocle and Gallon, Jack Hertz. Wspomnienie jest o przedziwnym projekcie Roberta Frippa z żoną Sunday All, All Over the World, napisane notabene przez Mariusza właśnie. Także coś się tutaj dzieje pomału. Ja osobiście poszedłem w stronę w tej chwili progresu bardziej i symfonicznego rocka, ale będziemy pisać o różnych rzeczach, jak zwykle. Zapraszam.
Tak, a my zapraszamy razem z Jurkiem do wysłuchania utworów z płyty Let's China, Chinese Impression, Digital Simply World. Utwór pierwszy, Days and Nights Are the Same. I to jest guitar version i A Train to Wuhan. Słuchamy wobec tego utworów z płyty Digital Simply World, Let's China.